Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski, kłaniam się Państwu. Zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Naszym gościem dzisiejszego wieczoru jest pan minister Piotr Naimski, pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. Szczęść Boże, panie ministrze, dobry wieczór, witam serdecznie.
Szczęść Boże, dobry wieczór.
Panie ministrze, 24 czerwca pan prezydent Andrzej Duda będzie gościł w Białym Domu. Jednym z tematów, jak poinformowała pani ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, pani Mosbacher, będzie energia. No właśnie, czego możemy się spodziewać w tym obszarze po rozmowach panów prezydentów Stanów Zjednoczonych i Polski?
Wydaje się, że ta współpraca w dziedzinie energii polsko-amerykańska rozwija się dobrze. To są te kontrakty, które PGNiG ma podpisane, długoterminowe, średnioterminowe na dostawy skroplonego gazu z Ameryki, od amerykańskich producentów. Te statki już przypływają w tej chwili do Świnoujścia, do gazoportu w Świnoujściu. Ponieważ Świnoujście jest rozbudowywane i w najbliższym czasie można się spodziewać też podpisania dużej umowy, kontraktu na rozbudowę gazoportu w Świnoujściu z konkretnym już wykonawcą. To oczywiście się wiąże, te kwestie są powiązane, to bardzo jest interesujące dla amerykańskich producentów, ale też i dla nas bardzo korzystne, bo daje nam konieczną dywersyfikację dostaw od różnych dostawców i z różnych stron świata. I to jest w zasadzie chyba w tej chwili najbardziej praktyczny wymiar, ale oczywiście rozmawiamy też i z partnerami amerykańskimi w ramach tego dialogu polsko-amerykańskiego, sformalizowanego dialogu pomiędzy polskim rządem i rządem amerykańskim. Po amerykańskiej stronie to jest Departament Energii, po polskiej stronie to jest biuro pełnomocnika, to ja prowadzę te rozmowy i one dotyczą szerszego aspektu kwestii energetycznych. Rozmawiamy o współpracy w dziedzinie energii jądrowej. Wiadomo, że my zakładamy w Polsce duży program jądrowy na 20 lat. Szukamy partnera, szukamy dobrego, najlepszego rozwiązania i o tym też oczywiście rozmawiamy. Rozmawiamy o bezpieczeństwie sieci energetycznych.
bo to jest bardzo istotne. Bezpieczeństwie naszych elektrowni, one powinny być zabezpieczone przed atakami hakerskimi, atakami, które też mogą mieć miejsce. Takie ćwiczenia dotyczące, można powiedzieć nawet manewry dotyczące obrony przed tego rodzaju interwencją czy atakami, one już były w Polsce raz przeprowadzane, przeprowadzane są po raz drugi z udziałem sojuszników, tak to trzeba powiedzieć, amerykańskich, naszego PSE, Polskich Sieci Energetycznych po naszej stronie. Także spektrum tych rozmów jest dość szerokie i sądzę, że też i można się spodziewać konkretów, ale nie chciałbym tego uprzedzać. Pan prezydent w przyszłym tygodniu tam będzie i będziemy znali rezultaty już niedługo.
Panie ministrze, do Świnoujścia, do gazoportu w Świnoujściu wpłynął już 98. transport gazu skroplonego. Państwo zapowiadają rozbudowę tego gazoportu. Właśnie, panie ministrze, na jakim etapie są już te prace? Bo to będzie dość duża inwestycja, zwiększenie z 5 miliardów sześciennych przyjmowania do 7,5, to znaczne powiększenie. A na jakim etapie w tej chwili są te prace? Bo niedawno były podpisane też już ważne umowy.
Rozbudowa gazoportu jest podzielona na dwa etapy. Taki mniejszy, pierwszy, szybszy, to jest zwiększenie możliwości właśnie regazyfikujących, czyli możliwości przyjmowania tego gazu skroplonego z 5, tak jak słyszymy, do 7,5 miliarda metrów sześciennych rocznie. I to będzie ukończone pod koniec 2021 roku. Umowy z wykonawcami są już podpisane, umowy zakupowe konieczne do tego są już zawarte, elementy konieczne produkowane są w tej chwili u dostawców i wszystko jest zgrane w czasie. Mogę tylko jeszcze dodać, że kłopoty związane, a przecież ciągle gdzieś one występują z epidemią wirusową, one nie wpłynęły i mamy nadzieję, że nie wpłyną w dalszym ciągu na harmonogram tej inwestycji w Świnoujściu, czy w ogóle inwestycji Gaz Systemu. Drugi duży etap to jest budowa dużego zbiornika, trzeciego zbiornika w Świnoujściu i Gaz System wybrał już w przetargu otwartym wykonawcę. Ta umowa będzie wkrótce podpisana.
I to jest znaczący, znaczący krok i znowu wszystko jest realizowane tak, jak było przewidziane. Ten trzeci zbiornik, który zwiększy funkcjonalności, różnego rodzaju funkcjonalności tego naszego gazoportu, będzie gotowy w 2023 roku. Także można powiedzieć, że ten terminal imienia świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, ten gazoport, pracuje bardzo dobrze już w tej chwili, a będzie pracował jeszcze lepiej. To jest dobra wiadomość, to co się tam odbywa.
Panie ministrze, kolejna strategiczna inwestycja to budowa połączenia ze złożami norweskimi Baltic Pipe. Też już są konkretne decyzje, właściwie jest zgoda na budowę tego gazociągu. Panie ministrze, to właśnie kiedy będzie położona pierwsza rura tutaj na Bałtyku z naszej strony i w ogóle, żeby to połączenie zostało zrealizowane?
Baltic Pipe, czyli ta trasa przesyłowa nowa z Norwegii poprzez Danię, pod Bałtykiem do Polski, a w Polsce z północy naszego kraju aż na południe do granicy południowej i na Słowację także budujemy interkonektor. To wszystko będzie gotowe w 2022 roku. I mogę też powiedzieć z pewną satysfakcją, co to jest satysfakcja Gaz-Systemu, który jest tutaj inwestorem, że wszystko to jest realizowane zgodnie z przewidzianym terminarzem, przewidzianym kilka lat temu już. Jeżeli chodzi o odcinek morski, bo on najbardziej przykuwa uwagę, jest najbardziej spektakularny, chociaż wcale nie najdłuższy i wcale chyba nie najtrudniejszy, ale wszystkie pozwolenia na budowę zostały już wydane. To jest ważne, dlatego że to wymagało uzgodnień nie tylko z władzami duńskimi różnego rodzaju, bo Duńczycy są współinwestorem całego tego przecież przedsięwzięcia, ale też i ze Szwedami, ze szwedzkimi władzami. I to zostało dokonane i te pozwolenia administracyjne, pozwolenia na budowę, wszystko to już jest. Ale powiem więcej, podpisany jest już kontrakt z wykonawcą tej części całej trasy przesyłowej i ten szczegółowy harmonogram zakłada, że prace zaczynają się w tym roku. One najprawdopodobniej będą zaczynały się na plaży duńskiej i na plaży polskiej, a całość będzie położona na dnie morza do połowy 2022 roku. 1 października 2022 roku to jest termin oddania do użytku tego gazociągu i to jest oczywiście bardzo ważne, dlatego że chcemy mieć ten gazociąg czynny i do użycia w pełni przed upływem, zakończeniem kontraktu długoterminowego z Gazpromem, który wygasa w grudniu 2022 roku.
Panie ministrze, właśnie, to czy jeśli ten kontrakt z Gazpromem wygaśnie, to czy to oznacza, że my już nie będziemy od Rosjan kupować gazu?
Na pewno nie będziemy przedłużali tego kontraktu. Trzeba pamiętać, że wpływy do budżetu rosyjskiego ze sprzedaży ropy naftowej i gazu to są bardzo ważne elementy rosyjskiego budżetu, a duża, ogromna część rosyjskiego budżetu przeznaczana jest na cele wojskowe. I te pieniądze, które dostaje Gazprom, dostaje rząd rosyjski za sprzedawany gaz i ropę do Polski, one będą używane na budowę tych rakiet, którymi nas się czasem straszy, które są stawiane w Kaliningradzie. I to trzeba mieć tę geopolitykę i względy strategiczne, względy bezpieczeństwa trzeba mieć na uwadze przy tych wszystkich rozważaniach dotyczących kontaktów biznesowych, niby tylko ze stroną rosyjską. To nie są tylko biznesowe kontrakty.
To właśnie tę sprawę wytknął swego czasu prezydent Donald Trump pani kanclerz Angeli Merkel. Właśnie zarzucił jej, że Niemcy zamiast wydawać na obronność, to prowadzą takie inwestycje, które właśnie wzmacniają Rosję i wzmacniają rosyjską armię. Panie ministrze, i tym elementem między innymi jest druga nitka gazociągu północnego, który jest prowadzony przez Gazprom po dnie Bałtyku. Panie ministrze, czy ta inwestycja w pana opinii będzie ukończona?
Istnieje prawdopodobieństwo, dość duże prawdopodobieństwo, że ta inwestycja będzie miała coraz większe kłopoty, dlatego że sankcje nałożone przez rząd amerykański na firmy, które pracowały czy współpracowały przy układaniu tego gazociągu, one okazały się być skuteczne. Na tyle skuteczne, że w tej chwili Rosjanie mają kłopot z dokończeniem tej budowy. I jest nowa inicjatywa kongresmenów amerykańskich, która te sankcje ma jeszcze zacieśnić, pogłębić. To by mogło oznaczać, że po pierwsze będą to dalsze znaczące opóźnienia w budowie tego rosyjsko-niemieckiego gazociągu.
A może też i będzie przez inwestorów, którzy już dość duże pieniądze w to włożyli, rozważana kwestia wycofywania się. Ta inwestycja jest rzeczywiście inwestycją niekorzystną dla Polski, niekorzystną dla Europy, nie tylko z powodów biznesowych, nie tylko z powodu właśnie utrwalania dominacji Gazpromu, rosyjskiego dostawcy w środkowej Europie, ale też z powodów politycznych, dlatego że to jest inwestycja, to jest przedsięwzięcie, które sieje niezgodę wśród sojuszników. Sieje niezgodę wśród sojuszników w Europie, w Unii Europejskiej, ale także na poziomie transatlantyckim, na poziomie Sojuszu Północnoatlantyckiego. I to trzeba brać pod uwagę. To jest narzędzie polityczne, które podważa solidarność Zachodu.
Mhm. Ale panie ministrze, jak to będzie wyglądało w kontekście polityki Unii Europejskiej, która dąży do tego, aby już w 2050 roku gospodarka unijna była tak zwaną gospodarką zeroemisyjną, a to oznacza radykalne odejście od paliw kopalnych, nie tylko węgla, ale właśnie także i gazu. Więc właśnie czy te nasze inwestycje gazowe, one się zwrócą, ale zanim o tym, to jeszcze chciałem właśnie powiedzieć, jak to się będzie miało w kontekście tej geopolityki, czyli to odejście od paliw kopalnych i te inwestycje, czy one będą miały znaczenie za jakiś czas?
Mówimy o inwestycjach w sektorze gazowym, czyli w sieci przesyłowe gazowe, terminale czy gazoporty do odbioru skroplonego gazu. One będą oczywiście potrzebne przez najbliższych kilkadziesiąt lat. Gaz jest uważany w tej chwili przez tych, którzy twierdzą, że zagrożenia klimatyczne są tutaj bardzo istotne, ale nawet ci analitycy i eksperci uważają, że gaz jest paliwem przejściowym, jak oni mówią, czyli że nie da się skokowo i rewolucyjnie przestawić produkcji prądu elektrycznego w całej Europie na produkcję z wiatraków i paneli słonecznych, dlatego że no to wszyscy to wiemy, prawda? To jest uzależnione od pogody, od warunków atmosferycznych, a potrzebujemy takiej możliwości, takiej technologii, która dostarczy prąd elektryczny stabilnie i bezpiecznie przez cały czas, niezależnie od warunków zewnętrznych. No i takie źródła oczywiście są możliwe. Niechciany jest w tej chwili w Europie węgiel. My jeszcze przez długie lata będziemy mieli część energetyki opartej na węglu.
Ale będziemy też budowali gazowe bloki, na przykład w Dolnej Odrze. Dlaczego? Dlatego, że to musi być zaplecze, zabezpieczenie dla tych elektrowni, które będą powstawały na morzu, tych wiatraków na morzu, farm wiatrowych, które będą też budowane, będą produkowały energię, no ale to musi być razem skoordynowane, musi być zrównoważone. Potrzebujemy tych nieemisyjnych źródeł energii, ale musimy mieć trwałe i bezpieczne również inne rozwiązania. Gaz tutaj będzie przez cały czas bardzo ważny, jeszcze na pewno przez kilkadziesiąt lat. Także te inwestycje, które dzisiaj w tym sektorze prowadzimy, one na pewno będą potrzebne i będą się sprawdzały i na pewno nam się zwrócą. To jest oczywiste, to jest zrozumiałe nie tylko w Polsce, ale w całej Europie.
Panie ministrze, pan wspomniał już, że ta infrastruktura gazowa, którą my budujemy, rozbudowa gazoportu i tak dalej, też w jakiś sposób przyczynią się do poprawy sytuacji, jeśli chodzi o bezpieczeństwo energetyczne Słowacji, naszych krajów, naszych sąsiadów na południu. A jak będzie wyglądała sytuacja z Ukrainą albo z innymi państwami po naszej wschodniej granicy? Czy tutaj też w jakiś sposób one będą korzystały z tej nowej infrastruktury?
Jest taka możliwość, by odbiorcy na Ukrainie mogli korzystać z tego gazu, który będzie przez Polskę mógł być do nich przesłany. I to zależy od warunków ekonomicznych, od decyzji ukraińskich partnerów. Taka możliwość technicznie już w mniejszej skali w tej chwili istnieje. Także istnieje możliwość w tak zwanym wirtualnym rewersie, czyli możliwość pobrania pewnej ilości gazu, który skierowany jest do Polski przez ukraińskich odbiorców. Porozumienie między operatorami polskim i ukraińskim w tej sprawie jest zawarte, ale co do rozwoju całej tej współpracy, to jest, to zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, dlatego że po stronie ukraińskiej musi być wola no, podjęcia długoterminowych zobowiązań też w tej kwestii i na to w zasadzie czekamy. Natomiast mamy plany związane z połączeniem polskiego systemu przesyłowego ze słowackim, a słowacki ma już połączenie z węgierskim i to jest droga przesyłu gazu z naszego gazoportu, czy z polskiego systemu, z Norwegii także poprzez Baltic Pipe, na południe przez Słowację, na Węgry. To jest alternatywny sposób dostawy tego surowca do środkowej Europy w stosunku do dzisiaj możliwych tras przesyłowych, które są w pełni kontrolowane przez Gazprom, przez stronę rosyjską tak naprawdę, przez monopolistycznego dostawcę. Także dla ewentualnych odbiorców w środkowej Europie to też jest alternatywa.
Panie ministrze, skoro pan wspomniał przed chwileczką Gazprom, to chciałem zapytać, kiedy wpłynie owe 1,5 miliarda dolarów, które Gazprom ma zwrócić PGNiG-owi za nienależnie pobrane kwoty za dostarczony w przeszłości gaz?
PGNiG podał komunikat kilka dni temu, mówiący o tym, że kolejny aneks cenowy został podpisany do ciągle jeszcze istniejącego tego długoterminowego kontraktu z Gazpromem i to jest aneks, który jest oparty na orzeczeniu Sztokholmskiego Trybunału, które PGNiG wygrał w konfrontacji z Gazpromem. To jest duży sukces oczywiście PGNiG-u. Te około 1,5 miliarda dolarów to jest ta nadwyżka, którą Trybunał stwierdził, że bezzasadnie pobrał Gazprom i te pieniądze mają być zwrócone. Słyszymy, że mają być zwrócone wkrótce, czyli w lecie tego roku. To jest też oczywiście dobra wiadomość, ale też i trzeba pamiętać, że to, że Gazprom jest firmą dostosowującą się w tej chwili do reguł europejskich, to nie oznacza, że rosyjskie źródło surowca jest tym, na którym powinniśmy się opierać.
No zawsze jakby Rosja miała to narzędzie polityczne, które nazywano kurkiem od gazociągu i bardzo często z tego korzystała. Panie ministrze, bardzo panu dziękuję za przybliżenie nam tych skomplikowanych niekiedy relacji i geopolitycznych, i gospodarczych związanych z bezpieczeństwem energetycznym. Naszym gościem w tym wydaniu Polskiego Punktu Widzenia był pan minister Piotr Naimski, pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. Dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję, szczęść Boże.
Dziękuję Państwu za uwagę. Polski Punkt Widzenia już jutro o godzinie 21:40, początek programu. Teraz życzę Państwu spokojnej, dobrej nocy. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.